Rozprawianie na poważne tematy, jak się widzi takie widoki, jest bardzo trudne. A w główce mojej dzisiaj świszczy taki. Świszcze. Świszczy? A, może raczej świszczy. Taki temacik. Poważny. Bardzo poważny temacik. Ale wcale nie wiem, czy się go podejmę. To chmury są tak zniewalające dzisiaj w swojej cudowności, że można by na tej polance znaleźć jakieś fajne miejsce. Rozłożyć kocyk oczywiście, a potem gapić się cały dzień w te chmury. Robić zdjęcia? Albo i nie. Ale polanka zarośnięta. A tak naprawdę to ja zaczęłam tu przychodzić dopiero od ponad roku. A skąd mogłam wiedzieć, że ta polanka da radę tak zarosnąć w ciągu jednego lata? O, wydawało mi się, że potrzeba na to kilku lat. Ale chmureczki. Od czasu do czasu dopadają człowieka wspomnienia. Już by się w nie zanurzył i już by smętnie popłynął tymi wspomnieniami, dobrymi i tymi niedobrymi. A wspomnienia, i te cudowne, i te mniej cudowne, zawsze budzą nostalgię. Tęskni się szczególnie za tymi dobrymi wspomnieniami, za beztroską, za wolnością, trochę za młodością. Chociaż, mówiąc szczerze, być młodym wcale nie jest łatwo. Ciągle coś od człowieka chcą, ciągle coś się musi, ciągle trzeba się z czymś mierzyć, coś udowodnić, gdzieś się wykazać. No i to zmaganie się Z samym sobą też. Więc jak myślę młodość, to myślę tylko o tych beztroskich chwilach wakacyjnych, tych cudownych, na które człowiek czekał. Ale jak myślę sobie o tych wszystkich przeszkodach, o tych wszystkich potknięciach i o tym, i o tym, i o tamtym, i o tym, że trzeba poszukiwać, że trzeba coś wiedzieć. Oj. Myślę sobie, że mimo wszystko czasy mojej młodości, mimo wszystko były łatwiejsze. Niewiele było. Człowiek cieszył się drobiazgami. Nie było takiego wyścigu, takiego niewiarygodnego pośpiechu. No i tego, że chyba było wszystko prostsze w relacjach z innymi ludźmi. A teraz nigdy nie wiadomo, czego się człowiek może spodziewać, bo to, że słyszy to, to nie znaczy, że to jest to. O, są momenty, kiedy cieszę się, że jestem już stara, jak świat, że nic nie muszę, nikomu nie muszę niczego udowodnić, nie staję w konkursach o to, kto lepszy, kto gorszy. O, dokazywać czegoś. A wszystkie cele, które sobie wyznaczam, są moje. Tylko ja za nie odpowiadam. Tylko ja się z nich rozliczam. A jak ponoszę porażkę, to czasami wiem tylko o tym ja. To też jest niezłe. I tak dalej, i tak dalej. Ale właściwie o czym to ja dzisiaj chciałam? Poza tym, że chmury są niewiarygodne. A chciałam właśnie o tym, że bywają takie momenty, kiedy tak się byśmy chcieli zanurzyć we wspomnienia, a tu trach staje na naszym zanurzaniu się zwykły SMS, <laughs> który wybija nas kompletnie z tematu. I nagle się okazuje, że to smęcenie, które właśnie sobie zaplanowaliśmy, bierze w łeb. I bardzo dobrze.
Można otulić tylko serdeczną myślą te wspomnienia tych ludzi, których nie ma już tutaj, którzy byli częścią naszego życia. Otulić ich czułym wspomnieniem, czułą myślą. I tyle. I nie poświęcać całego dnia, żeby się smęcić. Bo po co? Jest pięknie. A chmury? A chmury niewiarygodne w swojej urodzie i niezwykłości. Pięknego, radosnego dnia, wypełnionego takimi obrazkami w myślach i bez smęcenia się z przeszłością.